Cześć, witajcie, tu Margo Witka, witam Was serdecznie po przerwie w nowym roku! Dzisiaj będzie taka malutka pogadanka, podsumowanie 2021 roku. Chodzi o zakupowe wybory 2021 roku, bo no nieskromnie powiem, że trafiły mi się naprawdę perełki. Będą zarówno kosmetyki pielęgnacyjne, kosmetyki kolorowe, kosmetyki... No nie kosmetyki, perfumy i będzie trochę ubrań, więc będzie dość ciekawie. Miks, jak się patrzy, jak ta lala. Zacznijmy od perfum, bo tych mam niewiele, bo pierwsze takie perfumy z wysokiej półki, jakie sobie sama sprawiłam, to są Aura Mugler. Aura Mugler, nawet mam tutaj nazwę, żeby się posiłkować. Słuchajcie, opakowanie mnie urzekło, zapach też. Słuchajcie, są subtelne, ale zarazem takie z pazurkiem, więc z pieprzykiem. Są to jedne z pierwszych, jakie kupiłam. Sądziłam na początku, że to są Givenchy, słuchajcie. I jakież było moje zdziwienie, kiedy podeszłam, już wróciłam do domu, patrzę, no Mugler, Mugler, patrzę, ale to nie Givenchy. A myślałam, że to Givenchy, bo stały obok, wiecie, nie wiem dlaczego tak pomyślałam, ale jestem zadowolona z tego zakupu. A są to białe kwiaty i piżmo w składzie, więc już samo to piżmo robi naprawdę dużą robotę. Ja uwielbiam piżmowe zapachy i mówię Wam, ten zapach będzie ze mną na pewno jeszcze przez ten 2022 rok. Drugimi perfumami, i tutaj troszeczkę ja się zachowałam troszeczkę jak sknerusek, ponieważ perfumami drugimi, jakie sobie w zeszłym roku kupiłam, świadomie z tej wyższej półki, to są Marc Jacobs Perfect. I to są te nowsze perfumy. I wiecie, patrzę na tą buteleczkę i widzę taką piękną koronę, piękną zawleczkę, piękną zatyczkę, takie fajne właśnie typu karnawał i takie tam. I tak myślę, no pewnie ta mniejsza też ma.
Tak, ma kokardkę. Ale słuchajcie, ważny jest zapach, widzicie, już sporo tutaj zużyłam i te perfumy są moim hitem numer 1, nie uwłaczając tutaj aurze. Natomiast zapach Marca Jacobsa uważam za bardzo, bardzo trafiony. Zobaczcie, nawet ta buteleczka jest urocza. I naprawdę, jak skończę tą, przyrzekam, że kupię sobie większe opakowanie, większą butelkę i będę miała tą zatyczkę. Bo w sumie zatyczka miała szczególny wzgląd na zakup tych perfum. Słuchajcie, przechodzimy do pielęgnacji twarzy, bo tutaj troszeczkę wzięłam się za siebie i uznałam, że końcówka roku jest dobrym pomysłem na to, żeby jakby wdrażać już w nowym roku dalsze te moje postanowienia noworoczne, że zajmę się twarzą, będę ładniejsza, będę piękniejsza, będę się lepiej ze sobą czuć i dlatego testowałam przez ostatnie pół roku kilka produktów. A są to maseczka z Frudy, którą można kupić w sklepach, w drogeriach Contigo. Są to maseczki całonocne, można je kupić właśnie na sztuki. I są to maseczki na bazie jagód i ekstraktu z jagód i miodu. Słuchajcie, te całonocne maseczki są boskie. Nakładacie na noc, na całą noc, zmywacie rano i wasza skóra jest po prostu cudna. Słuchajcie, ja już testuję, ja już otworzyłam w ciągu ostatniego pół roku chyba z 10 maseczek, a mam jeszcze w zapasie 14, więc o czymś to świadczy. Jest to naprawdę fajny produkt, bo nakładając na twarz, kiedy ona już troszeczkę wyschnie, nie brudzi Wam poduszki. No a chyba wszyscy wiemy, jak potrafimy się wiercić w łóżku. Więc to jest maseczka, którą z pewnością będę kupowała w tym 2022, jak i jeszcze na pewno w następnych latach. Mówię Wam, hit. Kolejnym produktem pielęgnacyjnym jest esencja w mgiełce. Tak, esencja w mgiełce Mia. Kupiłam ją na wyprzedaży, też w Contigo. Jest to o zapachu kwiatów. Jest tu witamina B3, prowitamina B5 i naprawdę jest to bardzo fajna formuła, bardzo fajny produkt, ponieważ wystarczy wstrząsnąć, spsiukać twarz, nie trzeba używać wacików, tylko wklepać opuszkami palców. Jest fantastyczna, lekka i najważniejsze, nie podrażnia, przynajmniej mnie. Jeśli już naprawdę miałabym jakąś esencję wybierać, to Mia.
Teraz zaczniemy od kremu, który po prostu samym opakowaniem mnie urzekł. Coś podobnie jak Jacobs. Jest to krem Frudia, tak, też znowu Frudia, też do kupienia w Kontigo. Słuchajcie, to jest krem nawilżający na dzień i jest tutaj granat, ekstrakt z granatu i oczywiście miodzik. I fantastycznie to w ogóle sama konsystencja jest fajna tego kremiku. O, taka leciutka i naprawdę zapachu może tak bardzo nie ma ten kremik, ale samo to, że jest bardzo poręczny, sprawia, że fajnie się go używa. Można go zapakować do torebki, do kosmetyczki, nawet najmniejszej i macie krem na dzień do użycia, na przykład kiedy gdzieś nocujecie. Ok, przejdziemy do rąk, bo ja sama mam wielkie problemy z dłońmi. Skórki, suchość dłoni jest okropna u mnie. Uff. Dlatego postanowiłam na przecenie kupić do wypróbowania krem do rąk. Patrzcie, jaki uroczy. Jest to krem Hongik Skin i słuchajcie, ten krem naprawdę działa cuda. Serio. Słuchajcie, to jest trzecie opakowanie, to niebieskie, a jeszcze mam różowe ze świątecznej jakby edycji. I słuchajcie, ja nie wyobrażam sobie po prostu już tego kremu, bez tego kremu mojego życia. Ja zawsze muszę mieć go w torebce, bo jest fantastyczny. Naprawdę nie sądziłam, że tak bardzo spodoba mi się jakikolwiek krem do rąk. Nie jest tłusty, to jest najważniejsze. Nie zostawia takiego strasznie tłustego filtra na dłoniach i to się bardzo, bardzo ceni. I też właśnie nawilża na długo, ja go stosuję jako maskę też na noc, czyli nakładam go naprawdę bardzo dużo, nakładam rękawiczki i idę spać. Rano dłonie są fantastycznie nawilżone i nie ma mowy o suchych skórkach. Polecam. Do kupienia w Kontigo. Teraz druga rzecz, która jest u mnie najbardziej niestety narażona na różne przesuszenia, na jakieś uszkodzenia, są to usta. I słuchajcie, mam tutaj kilka produktów, które ostatnio ratowały mi usta praktycznie z dnia na dzień. I są to Frudia. Znowu Frudia. Jest to jedna z marek, które ostatnio strasznie polubiłam. I jest to Blueberry Hydrating Honey Lip Balm. I on jest naprawdę świetny. On ma gęstą formułę, która praktycznie jest troszeczkę jak maska, taka na noc. O masce za chwilę też będzie. Natomiast samo opakowanie, które jest w duecie z tym kremem na dzień do twarzy, nawilżającym, sprawia, że samo już używanie jest przyjemne. Naprawdę. I to mogę polecić. Jest to gęsty krem, co może troszeczkę odrzucać na początku, jednak jest to bardzo dobry produkt, naprawdę 9 na 10. Serio. I teraz w sumie zestaw, który kupiłam z ciekawości, bo też do kupienia w Kontigo. Nie wiem, Kontigo chyba zostanie moją ulubioną drogerią na 2022 rok, serio. Są to kosmetyki do ust, tak, do ust, które w sumie zrobiły wielki glow up moich ust. Serio. I są to w zestawie taki peelinger do ust od firmy Glove. Jest to taka właśnie na palce taka ścierająca gąbeczka, ścierająca taka, nie serwetka, chusteczka, taka ściereczka, która fantastycznie, mechanicznie właśnie delikatnie zdejmuje nam całe wszystkie te suche skórki. Jest peeling do ust w sztyfcie, już widzicie, trochę mi już tego ubyło, bo stosuję go praktycznie co drugi dzień. Co 3 dni w tygodniu stosuję też tą chusteczkę ścierającą, więc to co 2 dni, to 3 dni w tygodniu. Na noc Koni, to jest maska do ust na noc, czyli nakładamy tak samo jak tamtą maseczkę z Frudy i zostawiamy. Słuchajcie, ona ma bardzo taką lepką, gęstą formułę, troszeczkę bardziej lepką niż ten balsam do ust. Natomiast jest to fantastyczny produkt. I jeśli mi się skończy, a nie będzie, to się popłaczę. Jeśli skończy mi się ta maska, a nie będzie już więcej do kupienia w Kontigo, to się popłaczę. Naprawdę. Bo ona robi naprawdę taki glow up, że o matko, to jest wow. Polecam serdecznie. Moje usta nigdy nie były takie mięciutkie. I ostatnim produktem z tego zestawu, który kupiłam w formie boksu, jest Biolove Lip Balm o zapachu brownie z pomarańczą. I słuchajcie, sam zapach jest fantastyczny, a to, że wystarczy jedna aplikacja i usta są nawilżone, są chronione przed zimnem, przed wiatrem i ogólnie wszystkimi innymi czynnikami zewnętrznymi, to po prostu jest magia. Ja sobie kupiłam w ramach tego całego boksu i kupiłam sobie jeszcze jeden, bo firma Biolove naprawdę robi dobrą robotę. Po tym balsamie jestem w stanie stwierdzić, że produkty do ust mają świetne.
No dobra, i przechodzimy do ubrań. Słuchajcie, ubrań, dodatków. Tych było zdecydowanie mniej tak naprawdę w 2021 roku. Jednak są to ubrania i dodatki, które mnie po prostu chwyciły za serduszko. Po pierwsze, z okazji Festiwalu Rytmów Afrykańskich kupiłam na stoisku sklepu Zebra dwa turbany. Jeden z takim fantastycznym wzorem pomarańczowo-niebiesko-złotym i odrobina takiego wiśniowego, a drugi taki czarno-pomarańczowo-czerwony wzór. Już Wam przybliżam, jak to wszystko wygląda. Byłam już kilka razy zarówno w jednym, jak i w drugim. Jeśli będzie tutaj dostatecznie dużo łapek w górę, to oczywiście pokażę Wam, jak wiążę sobie te turbany w oddzielnym filmie. Natomiast są to takie rzeczy, które ja myślałam, że w końcu może nie będę wyglądać jak nie wiadomo kto. I się nie zawiodłam. Słuchajcie, te turbany robią największą robotę, jeśli chodzi o outfit. Naprawdę. Wystarczy jeden turban do sukienki najzwyklejszej i już robi robotę. Naprawdę. Więcej biżuterii nie trzeba. Jesteście ubrani. Naprawdę. Polecam. Sklep Zebra, oczywiście link do sklepu będzie w opisie filmu. Ok, z tego samego sklepu, czyli z Zebra, Your Store, mam również tą fantastyczną parę kolczyków. To są ceramiczne takie tuby na srebrnych zapięciach. I słuchajcie, one są fantastyczne. Są lekkie, są piękne, są po prostu unikatowe. I powiem Wam, że tak, w tym sklepie nie ma mowy o tym, że wyjdziecie na ulicę i co druga osoba będzie w tym samym co Wy. Nie macie czegoś takiego. Ten sklep ceni indywidualność i ceni to, że te rzeczy są niepowtarzalne. Więc mogę z czystym sumieniem polecić ten sklep. Ja nie mówię, że ja mam za dużo ubrań, tylko czasami powiem, że pewnych rzeczy mi brakuje. I tymi rzeczami są dwie spódnice. Jedna kupiona w sumie tuż przed Sylwestrem, więc jeszcze się załapuję do 2021 roku i już mogę powiedzieć, że kupiona dość późno otrzymała u mnie status kultowego zakupu. Jest to ta spódnica czarna z ekoskóry. Słuchajcie, to jest najbardziej wygodna spódnica tego typu, jaką kiedykolwiek miałam i naprawdę jestem zadowolona ze sklepu Reserved. Tak. Więc jest to pierwsza spódnica tego typu, którą kupiłam w ciągu chyba ostatnich 5 lat.
Ale mogę powiedzieć, że jest to zakup naprawdę świetny i gdybym teraz miała powiedzieć, czy wydałabym kolejne 60 zł na tą spódnicę, powiedziałabym, że tak. Bo jest wygodna, jest stylowa i będzie pasować do 99% innych ubrań, które mam w szafie. Więc sami ocencie. Druga spódnica jest to spódnica z mojego ulubionego sklepu orientalnego Lokach. I jest to długa spódnica wełniana, taka dość gruba i ciepła. Słuchajcie, samo połączenie kolorów jest fantastyczne i nadaje się na miano kultowego. Poza tym jest bardzo ciekawa anegdotka z tą spódnicą, ponieważ kupiłam tą spódnicę raptem, nie wiem, 10 dni przed kupieniem jakiejś gazety o modzie. I co się okazało? Że w nowym sezonie będą modne spódnice do ziemi, maxi. A ta spódnica jest z maxi. Ja mówię, kurczę, znowu mi się włączył ten mój nieszczęsny radar, co będzie modne. Słuchajcie, naprawdę, jeśli chodzi o ubrania, to mam jakiś radar, który sprawia, że wiem mniej więcej podświadomie, podskórnie, co będzie modne. I ja wcześniej już to mam, więc kurczę, nie muszę kupować nowych ubrań, tak? Mogę kupować jedynie te, które mi się podobają. I ta spódnica właśnie takim zakupem jest. Niepotrzebnym do końca, ale widać, że serduszko powiedziało tak, tak, tak. Pewnie znacie takie sklepy, w których bardzo często po prostu nie jesteście klientami, ponieważ ceny ich produktów, ich rzeczy są poza waszym portfelem. Jest taki jeden sklep, który mi się bardzo podoba. Rzeczy stąd są fantastyczne, piękne, jednak bardzo często portfel mój by płakał, gdybym tam weszła przynajmniej raz w miesiącu. Ale uznałam, że skoro mamy Black Friday i w końcu mnie stać, bo miałam wypłatę dosłownie tego samego dnia, co Black Friday, więc uznałam, że dobra, zaryzykuję, zobaczę, co mają w swojej ofercie. Weszłam do sklepu i na wprost mnie, na wprost samego wejścia była ona. Krótka bluza z cekinowymi rękawami. Czy wy to widzicie, jak ona się mieni? Są to najpiękniejsze tęczowe, cekinowe rękawy, jakie kiedykolwiek widziałam. Plus ten napis Life is awesome. Po prostu sprawia, że za każdym razem, kiedy tą bluzę zakładam, to jest mi tak ciepło, tak przyjemnie. Naprawdę.
O, to jest hit nad hitami. Słuchajcie, to jest moja perełka, to jest moje maleństwo. Jeśli coś jej się stanie, to ja się popłaczę. Oczywiście, tu, wypluć te słowa. I tak, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Dziękuję, że obejrzeliście do końca mój dzisiejszy materiał. Mam nadzieję, że te kosmetyki oraz te rzeczy, które Wam dzisiaj zaprezentowałam, Wam również się spodobały. Mam nadzieję, że będę więcej takich właśnie ulubieńców, hitów pewnego okresu wstawiać tutaj na kanale. Jeśli Wam się temat spodobał, to zostawcie kciuki w górze, zostawcie może subskrypcję, jakieś miłe słowo w komentarzu. I co? Widzimy się w następnym odcinku. No, do zobaczenia. Pa, pa!